W tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ta jedna rzecz zablokuje wypłatę środków za okna z programu Czyste Powietrze. Teraz już nie można przystąpić do programu, chcąc wymienić tylko stolarkę otworową, taką jak okna i drzwi. Jest to ściśle powiązane ze źródłem ciepła, jakim, jakie istnieje w naszym budynku. Tak, że najprościej rzecz ujmując, jeżeli ktoś posiada w domu na przykład piec piątej klasy na ekogroszek, taki piec zablokuje wypłatę tych środków. W tej chwili wypłata w programie Czyste Powietrze jest ściśle powiązana również ze źródłem ciepła, także muszą to być źródła ciepła nowszej, wyższej klasy i muszą to być właśnie ta, te, tego typu źródła, przynajmniej piec gazowy, pompa ciepła. W przypadku takich pieców na ekogroszek bądź z piecami na pelet mogą być również problemy. To automatycznie spowoduje, że dotacja za okna nie zostanie wypłacona.